Pożegnanie, jak się okazuje, z Łódzkim Teatrem Jaracza. No najpierw była taka informacja, że pożegnanie z monodramem Niżyński, ale tutaj widać, że chyba zwyciężyła twoja chęć pójścia na swoje.
<laughs> Na całość wręcz. Ja nie sądziłem, że tak szybko upublicznię tę wiadomość, bo byłem na to zdecydowany już od jakiegoś czasu. Decyzja dojrzewała we mnie o rozstaniu się z Teatrem Jaracza. Mnóstwo małych powodów, które stworzyły taki jeden obraz jakiegoś niespełnienia, czy niezadowolenia, czy po prostu chęci może sięgnięcia po coś nowego, albo nawet zaryzykowania. Natomiast tak, Niżyński już w sobotę, w niedzielę, natomiast aktorem Jaracza przestanę być z dniem 30 września.
Taki pierwszy sygnał, że myślisz chyba o czymś swoim, to było założenie fundacji. To było już ponad 2 lata temu. Wtedy też była taka zapowiedź, że myślisz o nowym monodramie, który miał wszystkich zaskoczyć.
Tak, niestety nie znaleźliśmy pieniędzy do tej pory na ten monodram, natomiast przygotowuję coś innego na wrzesień. I dzisiaj już mogę mówić o tym, że będziemy go prezentować, będę grał w Akademickim Ośrodku Inicjatyw Artystycznych, że to jest takie miejsce, w którym teraz fundacja znajdzie swoją przystań u Moniki Kamieńskiej i bardzo jestem za to wdzięczny, że do tej współpracy dojdzie, ponieważ jest to scena bardzo podobna do tej, do której ja jestem przyzwyczajony, do sceny kameralnej w Jaraczu. Bardzo podobne warunki, a do tego miejsce już takie niezależne, gdzie po prostu funkcjonuje autonomicznie na prawach wynajmu.
Ale też monodram.
Monodram, tak. Ja myślę, że fundacja teraz w ogóle skupi się na bardzo kameralnych przedsięwzięciach. To z kilku powodów. Jako menadżer, jako producent tych spektakli trochę się uczę i jestem w stanie wziąć odpowiedzialność na razie za coś, co jestem w stanie ogarnąć. Na pewno za siebie, ewentualnie za jakąś dwuosobówkę. Natomiast nie zaryzykuję na razie na tym etapie produkować większego przedsięwzięcia.
Na pewno ta twoja decyzja o odejściu w tym środowisku artystycznym, chociaż pewnie nie tylko, wzbudziła jakąś sensację, można powiedzieć. Ogłosiłeś to zresztą na Facebooku, więc pewnie ta informacja będzie się też rozprzestrzeniała dalej. Czy były takie próby ze strony teatru, żeby cię zatrzymać? No bo niewątpliwie byłeś też twarzą Teatru Jaracza. Monodram Niżyński to była jedna z takich propozycji, na którą ludzie najchętniej chodzili. Najbardziej pożądany spektakl.
Tu jestem w o tyle trudnej sytuacji, że nie chcę być takim aktorem, który chodzi z pracy i wylewa swoje żale, natomiast nie, teatr ze mną nie rozmawia. Jednym z kamyczków do tego ogródka, żeby odejść z teatru, jest to, że po prostu teatr w moim poczuciu nie dba o swoich aktorów po prostu. To, o czym ty mówisz i to, czego ja nieskromnie powiem doświadczam, to znaczy zainteresowania publiczności, jakiejś sympatii, kompletów na sali. To jest taka więź między mną a publicznością, natomiast teatr nijak nie gratyfikował. Ja myślę, że teatr po prostu przyjął i tyle. I to też jakby tylko mnie utwierdza, że to jest dobra decyzja. Ja grałem ciężkie role. Niżyński to niewątpliwie, czy wcześniej Osaczeni, czy Sprawcy, to takie tytuły, które naprawdę jadą po psychice i widza, i aktorów. I jeżeli nie ma się takiego poczucia, że jest się zaopiekowanym przez swoją instytucję, po prostu, że to jest ważne, że ktoś docenia to, a tego w Teatrze Jaracza na pewno nie tylko ja, ale nie mam. Po prostu jesteśmy takim zespołem, który siłą rozpędu funkcjonuje, bo został dobrze skonstruowany, jeżeli chodzi o ludzi, to bardzo zdolni ludzie. Natomiast nie czuję, żeby tam była jakaś szczególna polityka wobec nas.
Troska i tak dalej. No niestety nie.
Że to ma też związek z tym, że teraz jest podwójna dyrekcja, dyrektor artystycznej i naczelnej i w Jaracza, i w Teatrze Wielkim.
Tak, teraz jest jeszcze gorzej. Proszę bardzo, no ktoś do takiej sytuacji dopuścił, ktoś ją akceptuje. Ja naprawdę uważam, że Teatr Jaracza jest bardzo dobrym, bardzo dobrym zespołem. Jednym z nielicznych w Polsce zespołów, które jeszcze funkcjonują. I to tylko głównie dlatego, że my jesteśmy tutaj w Łodzi bardzo zdeterminowani do pracy w teatrze. Jesteśmy bardzo sfokusowani konkretnie na teatr. Nie rozbija nas, nie wiem, o 16 plan telewizyjny, nie wyskakujemy do serialu, do sitcomu, jesteśmy dyspozycyjni. Ale o to trzeba też zadbać. My zaczynamy sezon, nie wiemy, co będzie robione, kto będzie robił, czy my będziemy w tym grali, czy nie. To się składa na taką niepewność, która mnie po prostu nie pasuje, bo ja po prostu mogę mieć taką niepewność na swoim. Przynajmniej będę sam sobie panem i będę na pewno ryzykował więcej, ale też potencjalnie będę miał szansę więcej zyskać. Wszystkich namawiam mimo kryzysu do decyzji, które będą po prostu miały na celu walkę o własną godność po prostu.